Moi drodzy, witamy na naszej skromnej i prostej pasterce. Tuż po grubej wieczerzy postanowiliśmy spędzić z wami wspólne chwile. Ze mną jest
Grzesiek.
Niszczyciel.
Dobrej zabawy.
Pogromca uśmiechów dzieci. I Bartek, cześć.
po prostu Bartek.
W brudnym swetrze w ogóle.
<laughs>
Patrzcie, jaki przypał.
Czy, czy jestem, czy mam może na sobie uwalony sweter? Być może. Czy wiedziałem o tym, jak go zakładałem?
Każdy
Nie.
po prostu wstawał od stołu i dość intensywnie wstawał od tego stołu.
Tak było.
Spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o kilku bardzo ważnych rzeczach, czyli o najlepszych sposobach na spożycie pysznych koktajli przy rodzinnym stole. Jak widzicie, nasz grzaniec jeszcze buzuje, więc zacznijmy od tego. Grzesiu, jaki jest twój ulubiony koktajl świąteczny?
Jest w sumie jedna rzecz, którą robię zawsze na święta, znaczy zawsze, no często. E, nie na każde święta może, czasami zapominam albo mi się nie chce, ale bardzo często robię hot butter rum.
O.
I to w takiej wersji troszkę dokręconej, e, z gęściutki.
Uuu.
Nie jest to po prostu rozpuszczone masło w ciepłej wodzie i, i rumie. Tylko jakaś tam śmietanka, jakiś ten, no tak naprawdę, nie, że no
Grzeje dwa razy.
Mm.
twój trener go nienawidzi, nie? <laughs> Bo myślę, że ilość kalorii przyjęta jest dwa razy.
<laughs> Większa, większa niż w serniczku.
No myślę, że spokojnie, że jakbyś postawił cały stół i obok szklankę tego hot butter rum, myślę, że gdzieś tam byłoby podobnie. No ale tak, no jest fajne, ciepłe.
Ale to jest dobra rzecz.
Bardzo polecam w ogóle sobie samemu zrobić. Nie jest to aż takie trudne. Można sobie doprawić po swojemu. Ja zawsze jakieś ziele angielskie sobie dorzucę. Na pewno mm, jakiś goździk się tam znajdzie.
Cynamon. Czy nie?
Nie, nie, raczej nie. Nie, nie.
Ja bym wrzucił.
No i proszę bardzo, masz już swoją wersję. <laughs> Nie, bardzo, bardzo fajna rzecz i bardzo cieszy, bo jest naprawdę pyszne, proste w wykonaniu. No i każdy, każdy się ucieszy na coś ciepłego na pewno.
Oprócz barszczyku też coś jak ciepłego wjeżdża, alkoholowego, to jest dobrze.
Dokładnie, dokładnie. No ja jako osoba nie pijąca wina raczej za winem grzanym też nie przepadam, więc właśnie taki koktajl na ciepło.
A dlaczego nie pijesz wina?
Super rzecz. Yy, bardzo źle się czuję.
Okej.
Okej.
No tak serio, że i żołądek boli, i żołądek boli, głowa boli, nawet po małych ilościach, więc
Znaczy no wino mocno siada na wątrobę w sumie.
Mm.
sobie tego nie robię.
Dobra, kto mi wytłumaczy fenomen ajer koniaku? Dlaczego to się stało świątecznym napojem alkoholowym? Ja myślę, że tym bardziej w Stanach. Nie, bardziej, nie wiem, czy w Polsce jest aż taka tradycja picia ajer koniaku.
W Polsce też jak najbardziej. Ajer koniak jest po prostu pysznym, słodziutkim deserkiem.
No ja to ja się zgadzam jak najbardziej, ale dlaczego akurat na święta się go pije?
Uwielbiam. Ponieważ i tak kupujesz dużo jajek, Białko zużywa się do różnych innych rzeczy, na przykład do ciast i tak dalej. I zostaje to żółtko, z którym nie ma co zrobić. Więc e, najprawdopodobniej stąd to się wzięło, czyli no waste policy również przy stole wigilijnym.
Proszę.
Chociaż nie do końca wiem, ale no, moja mama, która jest wielką fanką um, ajerkoniaków, no, nie pija, a ajerkoniak to jest jedyny alkohol, który...
To czy ajerkoniak musi być na koniaku, czy może być na brandy na przykład?
Ja myślę, że może być nawet na gorzale i będzie, wiesz, będzie dobrze. To jest tak samo jak z tym, wiesz, cynamonem.
No tak.
To jest twój ajerkoniak i zrób z nim co chcesz. Tak samo jak zacierkę robi każdy inaczej.
Możesz go wylać na sweter.
<laughs> I tak nic nie zaszkodzi już.
Temu swetrowi już nie.
No to chyba ostatnie święto.
Później z tego będzie dobra wycieraczka, tak.
No jeżeli ktoś się zastanawia, co Bartkowi kupić. To...
Przydałby mi się sweter nowy, no.
Mm.
A wy co robicie w ogóle na święta? Macie w ogóle, robicie jakieś koktajle? Pije się u was alkohol na przykład? Bo...
Wiesz co, właśnie u mnie o dziwo się nie, nie pije alkoholu, no i ewentualnie wino, ale to też raczej...
O dziwo. To nie jest polska rodzina.
Nie, ale nie, bo u mnie tak samo.
<laughs> Właśnie...
No nie, no u mnie, u mnie, u mnie też raczej się nie pije, nie?
Winko jest ten.
Ale...
No właśnie, jakby u mnie na stole wigilijnym nigdy na przykład nie, nie stała butelka wódki, nie? Zazwyczaj to jest jedna butelka wina, ewentualnie gdzieś tam druga schowana, jakby się pierwsza skończyła, ale raczej ten alkohol jest, że tak powiem, e, jeżeli już to dodatkiem, a najwyżej się po prostu, wiesz, nikt nie pije tego, albo gdzieś tam w takich ilościach, żeby wspomóc trawienie, powiedzmy.
I ja właśnie jestem wielkim fanem przez ostatnie kilka lat posiadania aperitivo, jakiegokolwiek bitera w domu, że wstając od tego stołu po tych czternastu czy kilku, dokładnie, e, chociażby e, cynarek, czy Campari, czy Montenegro, to jest coś pysznego i coś, co naprawdę wspomaga e, moje samopoczucie i pozwala nie rozpinać e, paska w czasie posiadówy.
Mhm. <laughs> Zamiast Espumisanu banieczka cynarka. Mhm. Ej, a czy wasze rodziny pilnują tego, żeby na stole było dwanaście potraw?
Mm, tak, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy jesteśmy tak restrykcyjni przy tym, bo wiesz, no, niektórzy mówią, że nie może być tak, że ziemniaki liczy się jako jedną potrawę.
Ba-
Nie?
Jak to nie? Oczywiście, że tak.
No, no dla mnie też, nie? Jakby jest dwanaście rzeczy, które dokładasz.
Chcesz ziemniaki na stole wigilijnym? To dla mnie to jest, wiesz, nie?
U mnie jest, człowiek.
A u mnie, u mnie na przykład nie ma.
A u mnie zazwyczaj też tak było, że liczy się wokół tych dwunastu, ale tak jak Grzesiu mówi, ziemniaczki to też jest osobne,
Nie
No, dokładnie.
osobne danie.
no, oczywiście, że tak. Jakby już jak, jakby się pojawiły, to
Tu zarzucisz ogóreczkę sobie i jest,
<laughs>
<laughs> śledzie w trzech postaciach to trzy różne te, nie?
plus jeden.
To trzy różne potrawy, więc...
Oczywiście, że tak, no. Ale to wiesz, w każdym domu jest trochę inaczej. Też e, zdarzyło mi się być na świętach, gdzie restrykcyjnie było to przestrzegane. Mikroporcje wjeżdżały tych dwunastu rzeczy i to też było
Mhm.
Fine dining taki
spoko.
<laughs>
świąteczny.
Trochę no... Widać, że tam babcia, wiesz, Netflixa odpaliła w zeszłym roku, nie?
Menu degustacyjne.
I Chef's Table wjechał na ciężko. E, ale no to w każdym, myślę, domu polskim jest zupełnie inaczej. My, Polacy, zgadzamy się w tym, że się nie zgadzamy.
Tak.
I, i każdy z nas ma te święta trochę inne i trochę inaczej przygotowane z tradycją. Chociażby dlatego, że właśnie znam domy, w których Wigilia jest grubą imprezą i gdzie alkohol, koktajle i różne inne rzeczy lądują na stole normalnie i nikt się tym specjalnie nie szczypie i jest to mm, też super przeżycie, przeżycie takiego, y, takich świąt, w których y, no, rodzina traktuje to jako kolejną, kolejną po prostu imprezę.
No. U mnie tak nie jest.
U mnie też nie. A generalnie koktajle świąteczne macie jakieś w głowie? Nawet nie, już abstrahując już od, od tej kolacji wigilijnej, ale na przykład no, pracujemy teraz okres y, świąteczny za nami.
No właśnie zastanawiałem się nad tym i
Y, co, nie wiem, macie wkładkę w Rabicie na przykład zimową? A, a koktajle na ciepło?
Nie.
Albo ludzie pytają o takie rzeczy w ogóle?
My...
yy, właśnie o koktajle na ciepło czy alkohol na ciepło raczej nie pytają. Pytają raczej o ciepłe napoje w postaci kawy czy herbaty, ale ja na przykład w tym roku ani razu nie słyszałem pytania o grzańca, co jest zaskakujące, no bo to mimo wszystko jest sezon na to i ludzie lubią, a nie słyszałem pytania.
Mhm. Jakby my sobie też wypracowaliśmy to przez lata, że no, u nas raczej koktajle na ciepło nie funkcjonują, nie funkcjonowały.
A był jeden w pierwszej karcie.
Był jeden w pierwszej karcie dokładnie i dlatego już go nie ma. <laughs> Grzesiu pamięta tą pierwszą kartę i zna ból yy, tworzenia tego pierwszego koktajlu na ciepło.
No, było takie urządzenie na barze, które lubiło się przypalić, bo też z jajkiem było chyba, czy
Tak.
Ojej, ojej.
Tak, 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 tak.
no, generalnie było więcej czyszczenia tego urządzenia. To był spieniacz chyba jakiś też, no.
Spieniacz, tak, do mleka, który, który podgrzewał ten koktajl i go spulchniał, że tak powiem.
Tak. No, generalnie było więcej sprzątania niż robienia koktajlu, no.
Tak, ale no koktajl sam sobie idea była super i on się fajnie przyjął.
On też był taki dosyć świąteczny, tak z tego co pamiętam. Nie pamiętam, co tam było dokładnie, ale...
Mhm. Też musiałbym wygrzebać ze starych kart, bo to już było ponad sześć lat temu, więc to
Mhm.
Znając Rabita, to podejrzewam, że ta karta miała premierę w czerwcu.
też chwilę kart. Mm.
Była karta wstępna w sierpniu, a chwilę później, ale we wrześniu
We wrześniu chyba wjeżdżała wtedy
Okej.
wjechaliśmy z...
z zimową slash jesienną kartą.
To, tak. No.
E, i, I co? I, I od jakiegoś czasu w Rabicie w ogóle nikt nie pyta właśnie o ciepłe rzeczy, o ciepłe koktajle i tak dalej.
No.
Ja też nie jestem wielkim fanem e, dedykacji kart e, stricte świątecznych i produkcji ich. Niektórym miejscom to bardziej pasuje, innym miejscom mniej to pasuje. My jesteśmy troszeczkę, myślę, w tym guście neutralni pod tytułem nie celebrujemy jakoś akurat tego czasu. E, super osobną kartą. Dodatkowo niedawno wjechała nam nowa karta rabitowa na stałe, więc
Więc też nie chcieliśmy po prostu dorzucać sobie raz, że więcej roboty, a dwa, że po co mamy, jak już wydaliśmy nową kartę, no to po co mamy robić wkładkę, nie teraz?
i delikatnego mindfucka ludzi.
I ta karta sobie w ogóle. No.
No u mnie to nie zadziałało, musiałem zrobić.
<laughs>
<laughs> Więc tak, mam, mam dwa koktajle na ciepło.
No właśnie, u ciebie ludzie pytają o grzańce, albo u ciebie, tak?
Cały czas. O, dużo, dużo.
Ciepłe koktajle?
No ale wiesz, to też specyfika miejsca, bardzo turystyczne, dużo ludzi z rynku schodzi, wymarzniętych po jarmarku.
Mhm.
O,
No i po prostu pytają, wiadomo, nie, że tam galicyjski za dwie dyszki z beczki.
No nie, no to wiadomo, nie?
<laughs> To wiadomo, że kubeczek właśnie.
Czy tam sto mililitrów, to...
Na łyczka, żeby sobie tylko gardło poparzyć.
To jest dla mnie, to jest dla mnie generalnie jeden z największych fenomenów, jeśli chodzi o zimowe koktajle, czyli idea grzańca galicyjskiego.
Ja myślę, że to nie tylko galicyjski, tylko każdy inny, ale w ogóle to jest,
<laughs> Zbójnickie i cała reszta, nie?
Tak.
ale jakby każdy grzaniec jest, jest pewnego rodzaju fenomenem, bo da się to zrobić dobrze, szczególnie w, jakby w warunkach domowych da się to po prostu zrobić dobrze, tak żeby ten grzaniec faktycznie miał coś do zaprezentowania i to nie musi być tylko czerwone wino, może być też na przykład białe, bo z białego wina też wychodzą super grzańce, polecam szczególnie sobie sprawdzić.
Ja, ja na przykład właśnie w karcie u siebie mam grzaniec na białym winie, nie?
No, to jest super sprawa. E, no, ale no, jakby chodzenie na, na rynek za dwadzieścia złotych za kubek to jest dla mnie trochę przerost formy nad treścią. Wydaje mi się, że... Ale z drugiej strony jakby uwielbiam jarmark świąteczny i lubię sobie czasem pochodzić, popatrzeć, co tam się dzieje. I jakby wydaje, właśnie, i wydaje mi się, że te, takim jakby przy tym spacerze taki kubek grzańca jest fajnym dodatkiem.
Jak nie ma kolejki, to wezmę generalnie. Nie, nie wiem, tak ćwiczymy, ale...
Coś grzeje w łapki, coś grzeje w przełyk, jakby jest, jest fajnie.
Ja czekam na wersję dla zwierząt, tak, bo Gapa bardzo chętnie by
<laughs>
Grzaniec?
spróbowała grzaniec dla zwierząt.
No jak jest piwo dla psów, to czemu grzańca nie?
To jest jedna rzecz. Ostatnio byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni wychodząc na śniadanie, gdzie dostaliśmy osobną kartę śniadań dla piesków, więc super sztos i czekam na chociażby takie rzeczy.
O. A tak wracając jeszcze do tego tematu, co byśmy zaproponowali na stół świąteczny jako koktajl. I tak sobie myślę, że kurczę, może grog byłby dobrym pomysłem, nie? Przyprawy, rum, wrzątek, jak... zamiast barszczyków powiedzmy. <laughs>
Ja bym zagrał, ja bym zagrał w, z rodziną w taką, tak zwaną grę gastronomiczną, która się nazywa Blenderek.
A czyli swe, swego czasu chrzest twój, nie?
O, to... to...
Dla każdego nowego pracownika, no.
Tak, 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 tak. Ale po Jarek Cyganek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Po, po twoich otrzęsinach już zrezygnowaliśmy z tego zwyczaju.
No, to... No.
Ble, ble, no tak, to za grubo.
Poszło, nie? Nie smakowało tak samo w obie strony, <laughs> możemy tak powiedzieć.
<laughs>
Tylko...
Zabawa polega na tym, że każdy z uczestników wieczerzy zapisuje jedną rzecz, którą wrzucamy w blender.
Mhm.
Więc wyobraź sobie to, co mogłoby powstać z tego wigilijnego stołu jako szociki dla całej rodziny.
Ja sobie wyobrażam swoją rodzinę, jakby wierzę, że moja rodzina na przykład do takiego blenderka raczej wybierałaby rzeczy bezalkoholowe, więc ja musiałbym nadrobić wlewając całą butelkę whisky na przykład. Nie?
No i to też jest pomysł.
<laughs> No.
Ale mm, czy jakiś konkretny koktajl?
Chociaż może bym się zaskoczył, może babcia jest jakby, no czasem babcia ma pomysły. Swoją drogą tak pochwalę, jakby pozdrawiam serdecznie całą swoją rodzinę, ale pamiętam takie e, wieczory, gdzie siedzieliśmy całą rodzinką i graliśmy na przykład w Cards Against Humanity. No i muszę przyznać, że moja babcia tutaj wymiatała wszystkich po prostu. To, to jakie ona punkty czasem zgarniała, to babciu, jestem dumny. Cieszę się, że, cieszę się, że mam cię w rodzinie. No.
I gram z tobą w parze. Tak? <laughs> Ja jestem, to jest jeden, jedyny czas roku, kiedy ja jestem fanem koktajli inspirowanych.
Myślałem, że rodziny powiesz teraz.
Nie.
E, koktajli inspirowanych, inspirowanych ten, inspirowanych e, jakimiś tam rodzinnymi smakami, czy jakimiś tam
Zawsze.
Mhm.
babcinnymi przepisami i tak dalej. I to jest na przykład czas, kiedy ja bym bardzo chętnie sobie takiego Manhattana z wędzoną śliweczką e, przyjął.
U, no.
Chociażby dlatego, żeby właśnie e, łaknienie troszeczkę podkręcić, żeby e, całość moich, że tak powiem, flaczków lepiej pracowała. To jest ten moment, w którym bym chętnie coś takiego wypił. Albo, nie wiem, koktajl, który jest z dodatkiem maku, bo z ciast i tak dalej. Nawet bym koktajl serwowany z rodzynkami w, wypił w czasie świątecznym, ale żeby tu miał ręce i nogi i tak dalej.
Co po co ci rodzynki, jak masz Pedro Jimeneza?
Chociażby. Ale bardzo, bardzo wtedy doceniłbym taką interpretację świątecznych koktajli.
Kurczę, może to jest pomysł, nie? Jak już rodzina siedzi w kuchni, to może osoby zaangażowane w barmaństwo powinny też siedzieć w kuchni, tylko robić koktajle wigilijne.
I w co drugim polskim domu jest Thermomix, więc
Właśnie obie, obie ziemniaki. Nie mogę.
Co?
Obie ziemniaki nie mogę, bo
<laughs>
<laughs> Nie mogę, bo rodzina mówi, musi mieć co pić.
to, to też jest dobra ucieczka, to akurat dobra podpowiedź.
Ale tutaj by się przydały akurat koktajle, które można zbaczować w większej ilości po prostu, nie?
Mhm.
W jakimś dzbanku czy coś, żeby każdy mógł sobie podawać.
To jest też coś, co, czego my nie mamy w Polsce, albo co zostało bardzo dawno temu zapomniane, czyli wszelkiej maści poncze.
O, tak, no.
Tudzież pancze i tak dalej. W, w tradycji brytyjskiej mimo wszystko gdzieś tam ten właśnie świąteczny poncz.
No właśnie, świąteczny, czy nawet na tym, nie?
E...
Na balu maturalnym, powiedzmy, też są przecież poncze, co prawda bezalkoholowe, ale są.
Mhm.
E, faktycznie, my o tym trochę zapomnieliśmy, w naszej tradycji tego, tego nie ma.
ostatni pączek jaki piłem, to woda z Red Bullem w garnku zrobiona w większej ilości.
<laughs> No.
Gdzieś na studiach, no.
Jedyny poncz, jaki znamy, to <laughs> kociołek Panoramixa, no.
No nie, nie, tego akurat nigdy nie robiłem.
Mm. O, zdarzało się. E, natomiast no właśnie te poncze yy, dawniej mające swoje osobne wazy w zastawach, będące celebracją, będące symbolem trochę takiej prosperity tego, tej rodzinnej posiadówy, one, one gdzieś sobie zniknęły.
Fun fact, w Rabicie w pierwszej karcie też był poncz.
Hmm.
Mhm.
I to fajnie serwowany, nie? Bo mieliśmy wazę w kształcie kapelusza, takiego cylindra.
O, super sprawa.
No, to był taki sharingowy koktajl, pamiętam.
Tak, rzecz jeszcze ściągnięta przez Adriana Glińskiego.
Tak, tak, tak.
Eee, i, i, i rzecz, która no też była super sztosem, pomysłem do tego, żeby właśnie podzielić się koktajlem e, i spędzać czas trochę razem.
Ze dwa razy przyczaiłem kogoś, jak próbował ją wynieść. <laughs>
<laughs> Tak, bo była wyjątkowa i naprawdę e, no
A co się z nią stało?
tak jak wszystko, no.
Wszystko co szklane. <laughs>
Przyszedł, przyszedł na nią czas, no co ja ci powiem. E,
Palcem nie będę pokazywał kto, ale...
chociaż chochelkę gdzieś znalazłem ostatnio, ale no cylindra już niestety nie.
Zresztą chociażby mamy te wszystkie domowe wazy na zupę, czemu by nie wykorzystać jej do tego, żeby zrobić super poncz po tym jak już wyjdzie z niego barszczyk i tak
No.
Teraz czwarte, czwarte zadanie dla miski <laughs> już plastikowej.
dalej. <laughs>
Sałatka, mycie, <laughs> pranie, teraz pączki.
To, co wszyscy i tak zrobili, to teraz poncz, tak.
Poncz w miednicy zrobić.
No, więc to jest...
Babcia nogi myje. Eee, przynajmniej czysta.
Sałatka, sałat, sałatka dopiero na, na Wielkanoc będzie.
W moim nie czuć. <laughs> Co jeszcze ląduje na stole?
Co jeszcze? Kurczę, u mnie tak poza takim tradycyjnym jedzeniem bardzo mocno do deserów przywiązujemy wagę, bo u mnie w domu ta kawka po... No kawa jest generalnie taką codziennością, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu szczególnie dla mnie takim ważnym, ważnym elementem w domu. Zawsze w domu lubię zapach kawy, zawsze lubię ją wypić, no i właśnie gdzieś po, po stole wigilijnym zawsze mamy kilka ciast, które też lądują na stole i zawsze do tego ta kawka.
I ktoś ma jeszcze siłę na to, żeby te ciasta zjeść?
Ja zawsze mam. <laughs>
<laughs>
No jak wiadomo, ciasto nie idzie do brzuszka, tylko do serduszka.
No, tak, tak. No zawsze jakaś kawka świąteczna jest właśnie przyprawowa, w jakimś tygielku zaparzona.
Mhm.
Więc to mi się zawsze miło kojarzy. Właśnie ten zapach kawy jest dla mnie takim, takim wspomnieniem domu. Nie? I ta kawa świąteczna też jest zawsze takim nieodłącznym elementem. Jeszcze przed prezentami gdzieś kominek się pali, pijesz kawkę, jesz sobie ciasto.
Kominek, popatrz.
Właśnie zapomniałem o prezentach, widzisz? A to jest nieodłączna część każdej wigilii prezenty.
A co byś chciał dostać?
Ja nie mam jakby, ja, ja nie potrzebuję dostawać prezentów naprawdę, także jakby nie mam w głowie teraz, o to, to, to jest coś, co bym chciał dostać, nie? Jak dostanę skarpetki, też się będę cieszył.
Ściemniasz. <laughs>
I coraz bardziej zaczynam doceniać jakby skarpetki na święta, to jest super rzecz.
Bo nie musisz kupować ich w ciągu roku, tak?
Tak.
A potem latem chodzisz, nie? W skarpetkach Mikołaja.
Nie, już nie, całe szczęście.
Osta- ostatnie, które zostały w szufladzie, bez dziury.
Albo już z dziurą, ale co tam?
No bo już zero, ale no, się tam pokoloruję troszeczkę palec i będzie. Zresztą w butach i tak nie widać.
Grzeniu? Prezent, który chciałbyś otrzymać?
Co ja bym...
Podpowiedź dla rodziny?
Znaczy u mnie generalnie już, znaczy wiadomo, mama zawsze, mimo że ustalamy sobie wszystko, że robimy sobie po jednym prezencie, z reguły dajemy sobie znać wcześniej, co byśmy chcieli, żeby, no już jakby nie jesteśmy dziećmi, żeby sobie niespodzianki robić, nie?
Mhm. Mhm.
Jako tako, że lepiej, lepiej mieć przemyślany prezent.
Mhm.
Ale mama zawsze i tak musi coś od siebie dodać, za, za każdym razem, więc jakby generalnie jak się ustawiamy, że robimy po jednym, no to, to jak, jak w słońce wstaje, tak mama zawsze coś jeszcze znowu kupi.
A jaką macie? E...
Ale tak jeszcze a propos prezentu, no to w tym roku sobie zażyczyłem szlafrok.
O, super sprawa.
Uuu.
No, bo mój już właśnie jest, no nie, jeszcze, jeszcze służy, ale już ani nie jest miękki, ani ładny.
Odmówił posłuszeństwa.
Nie.
No, i nie ma kaptura, a to, to by mi się przydało.
A chciałem zapytać, jakie macie tradycje dawania sobie prezentów na Wigilię?
Pakujemy pod choinką.
Tak, ale macie jakby każdy kupuje każdemu, czy każdy jednej osobie, czy gdzieś tam się wymieniacie, czy...
To, to się też zmieniało na przestrzeni lat. No teraz raczej ustalamy tak, że robimy sobie, że nie, nie, że każdy dostaje mniej więcej tam jeden prezent albo dwa max, w
Kto komu?
Mm.
sensie na przykład ja z siostrą robimy i mama z babcią robi, nie?
Okej. To ja mam na przykład taką tradycję, bo do, jakby bardzo długo w mojej rodzinie funkcjonowała y, tradycja Secret Santa, nie? Że każdy tam sobie losował osobę. E, było wielkie pisanie listów do Mikołaja, to wszystko wisiało potem u babci na e, lodówce. No i kto wylosował jaką osobę, ten szukał tego listu, po prostu zabierał, żeby wiedzieć, co kupić. Ale od kilku lat, czy tam od dwóch, trzech, funkcjonuje e, coś takiego, że mamy limit, powiedzmy, e, kwotowy, każdy kupuje jakiś prezent, po czym jest wielkie losowanie prezentów, a potem jest wielka wymiana. I kto pierwszy, ten lepszy, albo kto komu bardziej zależy, to jak się po prostu wymieniamy prezentami i próbując uhandlować to, co akurat nam się upatrzyło.
Też, też spoko. Czyli nie, nie, nie jest tak raczej spersonalizowane nic, tylko robi się ogólne prezent.
Nie, nie, właśnie nie. I jakby to jest, jest ultra ciekawe, bo nigdy nie wiesz tak naprawdę raz, że co wylosujesz, a dwa, co jesteś w stanie ugrać i co, co wymienić, nie?
Spoko, fajne. No, ja pamiętam, że tak chyba w gimnazjum właśnie mieliśmy taki system też, żeby, no żeby każdy dostał w miarę taki jednoli-, jednolity prezent, nie?
Jest, jest super zabawa z tym. Okej. Mhm.
Czyli coś, coś fajnego. A nie tak, że ktoś kogoś zna bardziej i, i specjalnie pod niego coś wymyśli, jeszcze pewnie budżet przekroczy i w ogóle. No. Ale Secret Santa w, teraz w pracy na przykład mieliśmy.
No. To jest jakby to Secret Santa zawsze działa, jakby to jest jakby bulletproof system moim zdaniem, jakby tutaj nie da się popełnić błędu, szczególnie jeżeli faktycznie dochodzi do tego ten element listu, powiedzmy, że jakby każdy wie po prostu, co chce kupić, co, co chce dostać i po prostu dostaje. E, ale podoba mi się ta zabawa z wymienianiem i z, z handlem po prostu tymi prezentami, nie? To może być super. Szczególnie, że czasem możesz przehandlować cały jeden prezent za pół czyjegoś, więc to jest to...
Dam ci jedną skarpetkę. <laughs>
<laughs>
No nie, ja na przykład ostatnio jakby w zeszłym roku upatrzyłem sobie coś, co wylosowała moja babcia, tam zestaw dwóch szklanek do whisky, były kamienie i dwa złote nalewaki. No i na przykład byłem w stanie uhandlować to, nie pamiętam, co oddałem za to, ale musiałem się z kuzynem dogadać tak, bo jemu bardzo zależało na tym, żeby jeden e, nalewak zabrać stamtąd. Więc jakby dyskutowaliśmy o tym, co jest w stanie oddać za ten jeden nalewak. Nie?
Tak. Uściśnięcie dłoni na koniec deal, dobrze. No.
Także to jest...
E, Pierogi, pierogi od babci raz, dostaniesz dokładkę.
To jest po prostu super zabawa, nie? Jakby za oprócz dawania prezentów, e, który jest jakby super miły, dochodzi do tego jakiś taki element po prostu jeszcze e, ciekawej gry, powiedzmy. Polecam każdemu. Jakbyście nie mieli pomysłu, jak w tym roku dawać sobie prezenty, możecie zawsze spróbować czegoś takiego.
A jak tam u ciebie, Andrzej?
A u mnie raczej yy, to jest trochę tak jak u ciebie, czyli yy, wszyscy na mamę, mama na wszystkich.
No tak, tak.
<laughs> E, czyli mniej więcej tak to wygląda. E, no w tym roku nie zrobię sobie Secret Santa też, bo Gapa nie ma kciuków i nie umie pisać listów, więc e, ja wiem, co jej kupić, czyli cokolwiek do jedzenia.
No tak.
E, bo mimo, że nie wygląda, to jest psem wszystkolubnym i jedzącym dużo.
<laughs>
E, a tak, no to generalny chill out i bardziej na zasadzie kto chce komuś zrobić przyjemność, aniżeli ciśnienie na to, żeby wszyscy, Jezu, jak się odpaliła, jak usłyszała prezenty.
<laughs> Jedzenie.
Jedzenie usłyszałem.
Jedzenie. E, I <laughs> to nie jest jedzenie. I generalnie rzecz biorąc, bardziej to komu chcesz zrobić przyjemność albo do kogo, a, do kogo aktualnie wpadasz.
Mhm.
Bo u nas też jest bardziej e, święta rotujące, więc w zależności od tego, u kogo są święta w tym roku, u tego lądują też zazwyczaj większe prezenty.
Mhm. Super. To co, moi drodzy? My życzymy wam chyba, bo to już chyba czas, nie?
Chyba tak, taki.
No, nie ma co przeciągać, szczególnie też, że święta się zbliżają. Trzeba, tak.
Wracajcie do sernika.
Życzymy Wam udanej pasterki.
Albo idźcie na pasterkę, dokładnie.
Jeśli ktoś byłby w Krakowie, to polecam się odezwać. Pasterka będzie krążyć po mieście. I życzymy Wam zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt.
Rodzinnych świąt.
Dokładnie.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego.
Mam nadzieję, że się najedliście.